Jedziemy właśnie sobie do Międzyzdroi i postanowiliśmy sobie skrócić trochę drogę i zjechaliśmy z Eski. Ale powiem wam, że chyba to był głupi pomysł, bo droga tutaj jest przynajmniej na te, przez te paręnaście kilometrów fatalna. Jadę pięćdziesiąt sześćdziesiąt na godzinę, bo po prostu skaczemy od góry do dołu, takie wyboje są. I się zastanawialiśmy nawet, czy nie zawrócić, nie wrócić na tą eskę i nadrobić trochę kilometrów. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na kempingu, nie wiem, dwadzieścia jeden bodajże, tak się nazywa. Tak się tutaj prezentuje kemping. Byliśmy właśnie sobie szukać miejsca, tam Paulina, gdzie Paulinę widzicie, tam daleko, daleko stoi, muszę teraz tam podjechać. I będziemy się ustawiać pomału. Jest parę osób, ale to tam ze dwie, trzy, trzy zestawy tak naprawdę na tym kempingu są. Pogoda nam troszkę się przed chwilą zepsuła, deszczyk nawet pokropił, widzicie jakie tam chmury? Ale widzę, że się znowu przejaśnia, więc jest fajnie. O i dojeżdżamy w nasze miejsce, chcemy się tutaj ustawić. Przy prądzie blisko, tutaj są toalety też blisko, więc żeby daleko nie chodzić.
Może bardzo inteligentnie ustaliliśmy, że wyjście będzie mieć na tą stronę, a tak zaparkował, no.
Tak. Ja sobie wjechałem, zapomniałem, że mieliśmy się w drugą stronę ustawić.
To porażka.
No więc trzeba będzie muwerkiem się prze-, przestawić. Znowu zawodowy operator
Oczywiście. A ten drugi zawodowiec trochę dawa.
ustawia. Ustawia tak, jak powinno być. Zgodnie ze sztuką słoneczną. Zawsze do słońca. Tutaj nie ma parcel, tutaj są, znaczy są jakieś numeracje. Mówisz, że nie ma parcel, ale tu widzę, są jakieś numeracje pięćdziesiąt osiem, ale nie ma wyznaczonych jako takich parcel czy coś, po prostu staje się gdzie się chce. My się ustawiliśmy tutaj, bo tutaj jest blisko zrzut kota, więc żeby daleko nie latać. I nie ma tu odpływów, więc też z tą szarą wodą coś trzeba będzie robić. Jest takie w sumie fajne miejsce, dobre miejsce. Kemping duży, jak widzicie, plac zabaw, później się przejdziemy jak zwykle po nim gdzieś tam. Kółko, nie ma tu za dużo do pokazywania, no ale żeby dopełnić wszystkiego, to wam pokażemy. Słoneczko mamy po właściwej stronie. Będzie nam tutaj grzało fajnie.
No właśnie, żeby jak najwięcej w ciągu dnia było tego słońca.
I jak widzicie, jesteśmy już rozstawieni. Co się stało?
Gdzie jest woda?
Eee, woda? Nie wiem, tam gdzieś pewnie w toaletach, tam może...
Masakra, to coś potrafi.
<laughs> No, no bo co się nie da. Jak widzicie, jesteśmy już rozłożeni.
Daszek sobie tym razem rozłożyliśmy, wszystko tak jak powinno być. Nie pada, jest fajnie, pogoda się zrobiła. Oliwier tutaj zmienia nam konfigurację przyczepy. Co ty robisz?
A, zrobiłem fajny warkocz.
No zaraz urwiesz te, te koty i będzie po warkoczu.
To nie jest warkocz.
Dobra, poczekaj.
To jest rulon, a nie warkocz.
Bo zaraz je ukręcisz tam. O, Paulina tu już zresztą podłączyła się. Podłączyła nas tym krótkim przewodem. Drugi kemping, gdzie starczył mi krótki przewód. Podłączyła? Podłączyła. Dobra, jeszcze tak. Nie ma tu niestety odpływu, więc rurka od odpływu nam się nie przyda. Muszę chyba pojemnik podstawić. Trzeba będzie z wodą latać. Nie ma też tutaj kranów, więc po staremu trzeba nosić wodę. Zanim tutaj wjechaliśmy na ten kemping, byliśmy zobaczyć, tam jest kemping, jak on się nazywa, plaża.
Plaża.
Jest taki kemping plaża, ale to jest taki ma mały kemping, gdzie, no nie wiem, zdecydowaliśmy, że tutaj wjedziemy, no po prostu.
Tutaj, tak.
Tam była taka, <laughs> zastanawialiśmy się, czy jechać tutaj, czy tutaj, czy tutaj, no ale padło tutaj, że wjeżdżamy tutaj i zobaczymy. Miejmy nadzieję, że nie będziemy żałować. Powiem wam, że to nie jest jakby centrum, to jest gdzieś tak trochę na obrzeżach tego, tych Międzyzdroi, więc to półtora kilometra jest chyba do molo.
Międzyzdroi, tak. Ale do molo, ale do molo mamy półtora kilometra, to tak fajny, miły spacerek, no.
Albo na rowerkach, albo na spacerkiem się przejdziemy. Nic nie pospadało, Paulina?
Nie.
A mówię wam, że jechaliśmy, tak jak mówię, zrobiliśmy, chcieliśmy sobie zrobić taki skrót tutaj, jak jechaliśmy, nie jechać trasą, tylko zjechaliśmy i skrótem pojechaliśmy takimi zwykłymi drogami. Ale była taka droga po prostu masakryczna, że chyba pięćdziesiąt na godzinę jechałem z dziesięć albo z piętnaście kilometrów. Nie dało się jechać inaczej. Ale nic się nie, nie podrzucało, więc dobrze zabezpieczona przyczepka.
Wszystko dojechało.
Wszystko dojechało całe. Sobie teraz to okno trochę przy gotowaniu. Czekaj, bo ona się tutaj słabo, słabo to się zwija, ta żaluzja. To jest słabo pomyślane tutaj. O, dobra. Otworzymy sobie okienko w kuchni. Przymarzło, pierwszy raz otwierane. O, teraz zrobiło się.
Czy bardziej otworzyć?
Nie, starczy tyle. Żeby przeciąg był to, tylko trzeba otworzyć górne. To myśmy tutaj zapachów nie łapali, ale po ziemniakach to co złapiesz po wodzie.
No, ale to takie.
Ciepło, żeby uciekało. Odpalaj gaz. Jeszcze jest gaz? Jest. Ciekawe, kiedy ta butla się nam skończy. jedenastokilowa butla na razie długo ciągnie, powiem wam.
No, długo. I grzanie i wszystko, nie?
I grzejemy, co prawda nie grzejemy tak na fulla.
Ale nie mam... Ej, gdzie jest ta pokrywka?
Ustawiamy tak na trójkę, czwórkę na noc mniej więcej. Dobra, niech się ziemniaczki gotują. Zjemy sobie obiadek. No i właśnie się stało nieszczęście, Paulina. Nie będzie dzisiaj telewizji. Popsuła się antena. Specjalnie pewnie. Bo mecz miał być. <laughs> Nie wiem, coś pękło, niestety trzeba będzie nową antenę kupić. Trzeba ją jakoś zre zrestaurować.
Restauruj.
Chyba że ją tak rzuciłem po prostu to na górę i tyle.
No to tak rzuć to po prostu.
Nie wiem, czy nie odfrunię, bo to takie lekkie się teraz zrobiło. Dobra, spróbujemy to zreperować. Mam coś na takie okazje. Dwa lata czekała, żeby ją wykorzystać. Taśma MacGyvera. Trzeba będzie to jakoś przykleić. Skleimy to i tyle. Posłuży jeszcze do końca wyjazdu. Może. Fachowa robotka. Wszystko naprawione. Trzyma się, nie odpada. Może będzie działać, zaraz sprawdzimy. Ładnie na taśmę sklejone, nic się tutaj nie powinno stać. Jeszcze posłuży pewnie dłużej niż oryginał. No i niestety wykryto zero. Czyli albo coś się stało z anteną, albo tutaj nie ma telewizji. No już zaraz jemy.
Tu siedzisz.
Już tutaj ziemniaczki nam się ugotowały.
Chodź już.
Ładnie. Uj, jaki zapach ładny. Mięsko mamy już gotowe. Paulina robiła przed chwilą.
No takie udusiłam właśnie. Tak na szybciutko.
Udusiła. Jemy, dobra, ja nakładam ziemniaczki, wcinamy. Zobaczcie, jakie ładne mamy jedzonko. Z buraczkami. Normalnie w knajpce. Dobre?
Pyszota.
Pychota.
Albo raczki sobie nałóż. Nie.
Trochę za dużo ziemniaków chyba nastrugaliśmy ogólnie.
O, ale przyleciał.
No, co <laughs> na rowerze się...
Patrzcie, patrz Oliver, twój rower.
<laughs>
O, już siedziały tam na raz.
My już zjedliśmy, popiliśmy. Teraz zrobimy sobie małą rundkę tutaj. Pojedziemy zobaczyć, co tu jest w okolicy tak na szybko. Na rowerkach sobie pojedziemy. Zobaczymy, co tutaj można zrobić ciekawego. No i stało się. Wzięliśmy kasę, wzięliśmy telefony, wzięliśmy rowery i nie wzięliśmy maseczek. <laughs> Ile?
<laughs> I się Laura.
Laura zasuwa po maseczki, bo nie zabraliśmy. Oliwier, gdzie masz maseczkę? Już się odzwyczaiłeś, tak?
Nie wiem.
Na kempingach nie, nie chodzimy, to się odzwyczailiśmy.
To już jest tutaj kwarantanny.
Tutaj prosto po wyjściu z kempingu jest taka fajna ścieżka rowerowa. Zobaczymy, czy nas zaprowadzi do Międzyzdroi, czy tylko tutaj do tego rondka. Jeszcze wam powiem, że można by pomyśleć, że dzisiaj jest za trzydzieści stopni, bo takie niebo się zrobiło teraz, takie niebieskie słońce świeci. Ale tak naprawdę jest dosyć zimno, jest chłodno, bym powiedział. Jak się stoi w cieniu, to, to jest zimno się robi. Więc najlepiej na słoneczku jeszcze stać. Jest około dwunastu stopni. Początek deptaka w Międzyzdrojach. Tutaj na razie dużo rzeczy się buduje ogólnie, wam powiem. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Na molo jesteśmy.
Molo, molo, molo.
Plac budowy się zrobił.
Jedliśmy.
W której knajpie? No tam, tutaj w tych knajpach jak byliśmy, to jedliśmy sobie.
Dawać na molo.
Powiem wam, że nie jest daleko do molo. Tak na rowerkach to żeśmy moment tu praktycznie przyjechali.
Teraz przejdziemy się tam.
Wspominaliśmy stare czasy.
Tak, dalej tam deptakiem się przejdziemy.
Jak zamówiłem ten ohydny makaron.
Teraz idziemy zobaczyć, czy możemy na molo. Trochę jesteśmy słabo ubrani na to molo, nie? Ale możemy zobaczyć, spróbować, nie?
Ale z rowerami?
Później przyjdziemy sobie kiedyś tam?
Nie, myślę, że
No to odpuszczamy teraz, przyjdziemy jeszcze sobie. Na pieszo to wejdziemy normalnie na molo.
zobaczmy, czy nasza knajpa jest otwarta.
Idziemy zobaczyć, czy knajpy właśnie, czy knajpki są jeszcze potwierane. Tu widzę, jakaś pizzeria jest otwarta, normalnie można działać. Tu też jakieś żarcia, wszystko raczej większość już jest potwierana. Widzę, tu też ludzie siedzą i jedzą. Bo lokale pozamykane, ale od jutra już, nie, od poniedziałku już to się zmieni. Powiem wam, że pytaliśmy się tutaj w restauracji za mną i normalnie dowożą, więc pewnie jutro coś tam może sobie zamówimy. Zobaczymy jeszcze tutaj, co tutaj jest otwarte. Przejdziemy się do końca, bo na końcu tego deptaka jest port. Zobaczymy, czy tutaj jakie... No, taka przystań, tak samo jak tam, gdzie ostatnio ryby kupowaliśmy, coś takiego samego i zobaczymy, czy tam też można kupić jakieś ryby. Tutaj jakby ktoś chciał, to jest fajny hotel. Tani. Taki chyba najbardziej znany, Amber, Baltic. Ładnie wygląda. No i dojeżdżamy tam już do tego, tej przystani. Jesteśmy na końcu tego deptaka. No, Oliwier tam jedzie za mną. Uważam, uważam. Zaraz dojedziemy. I dojechaliśmy do przystani. To zawsze było pełno ryb wędzonych. Zaraz zobaczymy, jak teraz jest. Też jak widzicie, tam za mną są potwierane smażalnie. Tutaj też jest otwarta jakaś. Więc można sobie tutaj przyjść i zjeść, albo sobie wziąć jakąś wędzoną rybkę. Tutaj jak widzicie, są wędzone rybki, smażalnie potwierane. Zobacz, jaka fajna motorówka ma.
No, poczekaj, poczekaj.
<laughs>
Ej, poczekajcie. Ty,
Tylko powiem wam, że tutaj już są ceny wyższe niż tam, gdzie byliśmy w Mielnie. Bo już na przykład łosoś jest troszkę droższy. No ale to Międzyzdroje tak naprawdę to ciężko się dziwić. No i tak pokrótce to tutaj wygląda. Pewnie jutro się normalnie przejdziemy, wezmę normalny aparat, to coś tam więcej może się uda zobaczyć.